Są zwolennicy i są przeciwnicy samochodów elektrycznych, między innymi Tesli. A ja, ja lubię, ja lubię coś poznać, zanim mam na ten temat zdanie, więc wyszedł nowy Y, czyli to jest mały S U V, taki odpowiednik Audi Q pięć, B M W X trzy powiedzmy. No i powiem wam, że jest tu kilka fajnych rzeczy. O, tak to wygląda. Rzeczy, na które narzekano, czyli brak manetki kierunkowskazów. Troszkę się to zmieniło, bo już się pojawiła. Duży ekran, przeogromne schowki. Powiem wam, to jest przeogromny schowek. Tutaj drugi. No, powiem wam, że jest ciekawie. Stylistycznie ten samochód bardzo fajnie teraz wygląda. Pokażę wam go tak, o, z takiego ładnego ujęcia. Ale przód to nie jest jego największa zaleta. Zaraz pokażę wam tył, jak będzie klapa zamknięta. Pokażę wam, jak wygląda tutaj przedział, przedział dla dzieci, że tak powiem. Bo można sobie wskoczyć tutaj na YouTube'a bez problemu. Zobaczmy. Ły, o, my, a. Pyk. No, miejsca jest mnóstwo. Nie ma wału do napędu, więc tu jest płaska podłoga. Zasubskrybujemy? Nie, bo musiał się logować. <laughs> Ale powiem wam, że całkiem mi się to podoba. Są auta wygodne mniej lub bardziej. No wiadomo, że jak ktoś chce robić tysiąc kilometrów jednym ciągiem, no to albo nie tym, albo musi się zastanowić. Ale pamiętajcie też, że są mniej wygodne samochody, jeżeli chodzi o podróżowanie, niż Passaty w T D I, które robią tysiąc kilometrów na tankowaniu. No powiem wam, ten light bar tutaj wygląda, to robi robotę, bo to nie jest świecąca powierzchnia, tylko to jest odbicie, a pasek świetlny jest tu. I to po pierwsze robi piękny efekt, nie takiej taniości. No wygląda to lepiej niż, niż w tych Panamerach i Macanach nowych, co nie, gdzie to jest gdzieś za szkłem, wygląda bez sensu. Zawsze mi się to kojarzy z tym z Civiciem, który miał z przodu ten taki, kurczę, <laughs> pleksowy grill. E, no, to wygląda elegancko i do tego jest oświetlenie tutaj tej podłogi, przynajmniej rzekomo. E, zobaczmy sobie jeszcze, jak wygląda przestrzeń bagażowa. Pamiętajcie, że to jest ten tani S U V, tani względnie tani, mały S U V, więc tutaj to jeszcze nie jest luksusowe wnętrze, że tak powiem, ale pokażę wam coś, czego nigdy jeszcze nie widziałem. Nie wiem, czy tego nigdzie nie ma, czy po prostu tego nigdzie nie widziałem jeszcze. Pyk.
Widzicie to? Czy wy to widzicie? Patrzcie jeszcze raz, patrzcie jeszcze raz. <laughs> Teraz w drugą stronę, bo w tę stronę to ja sobie radzę. To zwalniam hamulce po prostu, nie? No. To jest bajer oczywiście, bez ramkówki. Animacje powitalne, cudawianki, kierunkowskaz, <laughs> pełne przeszklenie, dwie ładowareczki i cała, cała obsługa, praktycznie cała na ekranie. No to jak to chodzi, to już jest chyba sto dwadzieścia klatek na sekundę. <laughs> Robi wrażenie. Także jeżeli nie lubicie aut elektrycznych, zachęcam, żeby je poznać, żebyście chociaż wiedzieli, czego nie lubicie.